Cześć, jestem Dorota i mam się za królewnę. Dlaczego? No, zrobimy takie mały story time. Otóż, żył sobie kiedyś ktoś taki jak święty Paweł, który tępił chrześcijan na potęgę. Ale oryginalnie spotkał Jezusa, który <laughs> odmienił jego życie, także koleś zaczął pisać listy do pierwszych chrześcijańskich kościołów. I w jednym z tych listów, tym do Rzymian, wyjeżdża z taką odważną tezą, że Kapnęłam się o tym parę lat temu i myślę, rany, jeżeli Bóg jest królem, kicia, <laughs> a ja jego córką i dziedziczką, to znaczy, że te moje marzenia dziecięce o tym, że ja bym chciała być królewną, nie są głupotą. One są stanem faktycznym. No bo jeśli Bóg jest realny, a nauka Kościoła jest dla mnie prawdą, to moja królewska godność jest tak samo prawdziwa. Zaczęłam próbować tak żyć. Przechodziłam przez różne etapy tego procesu i myślę, że teraz jestem w miejscu, które naprawdę lubię. To znaczy, serio się tak czuję. Moja relacja z Bogiem, moja pewność siebie, mój charakter, relacje z innymi są takie, o jakich naprawdę zawsze marzyłam. Mrówko, zejdź z mojego telefonu. Nie czuję, że jestem idealna, ale czuję, że mam niezbywalną godność, która wcale nie daje mi jakichś specjalnych przywilejów i luksusów, ale w szczególności zobowiązania wobec Boga, wobec siebie i innych ludzi. I o tym będzie ten profil. O życiu takiej współczesnej królewny, która ma najpotężniejszego ojca na świecie. Będzie zabawnie, będzie trochę teologicznie pewnie, będzie vlogowo, będzie, mam nadzieję, pięknie i wartościowo, bo życie z Bogiem jest piękne i pełne wartości. Serio. Ała, drzazga. Uroki nagrywania na polu.